Znów szlak złego losu. Wiem, że to twój teren, ale czy po tych kłopotach musimy wchodzić frontowymi drzwiami?
Ja wchodzę tędy. Ty rób jak chcesz.
Poczekajcie tu.
Dlaczego?
Jadę tam. A ktoś musi tu zostać na wszelki wypadek. Alta!
Myślałem, że...
Tak, że możesz zrobić to beze mnie, mądralo.
Jak to miło. Teraz nie będziesz siedział tu sam.
Czy to podstęp?
Będzie mi o wiele łatwiej zniszczyć miasto, kiedy nie będzie chronione przez wybrańca Smoka.
To są żołnierze armii Smoka!
Gdzie jest pomarańczowy smok? Znaleźliście się w niebezpieczeństwie. Gdzie jest Arta Pen?
E, e, poszedł po pomoc.
O, my chcemy wam pomóc.
Jak? Znów wezwiecie Warda Payne'a? Pracujecie dla niego?
Dla nikogo nie pracujemy.
E?
Nie! Tak! A! Za nimi!
Ten dzień robi się coraz bardziej ciekawy.
Łaska!
O nie, wybraniec Smoka.
Ripper! Co się stało? Co się dzieje?
Przykro mi. Chcieliśmy współpracować tak, jak mówiłeś, ale część smoków nie zgodziła się na to, nie chciały nam ufać. Planowały atak na miasto. Miałem użyć ognistego granatu, by zamknąć nas wewnątrz szlaku, lecz smok przepowiednia wyssał ze mnie te myśli.
To był plan głupca! Żałośni ludzie, nie możecie się z sobą dogadać! Walczyliście o mnie z armią smoka!
To co innego. Wynikło nieporozumienie.
Wasz kapłan jest słaby, lękliwy. Lepiej zniszczyć was teraz dla dobra wszystkich smoków na świecie.
Właśnie robisz to, o co nas oskarżasz. Atakujesz to, co jest inne, bo się boisz.
Dosyć! Ja teraz mam kapłana smoka. Do naszej mocy dodamy jego wiedzę i wtedy zaatakujemy miasto bez żadnych przeszkód.
Nie! Nie zgadzam się!
Mortis!
Przepowiednia! Proszę, nie rób tego. Ludzie to nie tylko nienawiść.
Doprawdy? Ludzie, którzy nie będą nam służyć, zginą.
Uwolnij smoka!
Stój. Przemawiam przez kapłana. Widzę jego oczami. Czuję to, co on. Jest wam przyjazny. A przyjaciela się nie krzywdzi, prawda?
To twoja wina.
My chcieliśmy wam pomóc.
Co? No tak.
Możemy się nie kłócić, tylko stąd uciec?
Ten metal pochodzi z pradawnych czasów. Te kraty są niezniszczalne. Ani człowiek, ani smok nie uciekną z klatki proroka. Nie znasz wszystkich faktów.
E, tak, ani smok, ani człowiek nie uciekną, ale może uciec dziecko.
Które tu się stały. Ty w ogóle... Rozejrzyj się wokoło.
Hej! Czy ktoś jeszcze chce wyjść?
E, e, szybko!
Tak, tak, tak. Szybko.
Spokojnie! Chyba Mortis miał rację. Jesteśmy po tej samej stronie, choć zbyt zajęci, by zdać sobie z tego sprawę.
Nikt nie chce wojny ludzi ze smokami z wyjątkiem Payne'a. Lecz to już nam pokazaliście.
Bardzo możliwe, że źle cię zrozumieliśmy.
Hm, widzisz? Nie różnimy się tak bardzo.
O nie!
Wybrańcu Smoka, musisz walczyć!
Nie krzywdzę przyjaciela! A! A!